Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak Twoje słowa wpływają na sposób myślenia innych ludzi? Czy wiesz, w jaki sposób możesz subtelnie kierować rozmową, nie używając bezpośrednich poleceń? A może chciałbyś dowiedzieć się, jak wprowadzić do rozmowy elementy, które będą działać na podświadomość Twojego rozmówcy? Cześć, z tej strony Artur Raba i witam Cię już w 17. odcinku Gigantów Komunikacji. I dzisiaj porozmawiamy o fascynującym narzędziu językowym, jakim są presupozycje. Ale też dzisiaj porozmawiamy o bardzo konkretnym rodzaju presupozycji, a mianowicie o tak zwanych presupozycjach egzystencjalnych. Z tego odcinka dowiesz się, czym w ogóle są presupozycje, a presupozycje egzystencjalne w specjalny sposób, jak one wpływają na sposób myślenia, jak możesz je skutecznie wykorzystać, na przykład w sprzedaży, albo w marketingu, albo kiedy zarządzasz zespołem, poszczególnymi osobami, oczywiście w życiu osobistym również, jakie korzyści przynosi świadome stosowanie tych technik w komunikacji. I to jest o tyle ważne, że wiedza ta pozwoli Ci nie tylko efektywnie wpływać na innych, pozwoli Ci nie tylko budować silniejsze relacje na przykład z klientami czy współpracownikami, pozwoli Ci osiągać lepsze rezultaty w negocjacjach, ale z drugiej strony dzięki temu też możesz uniknąć szeregu nieporozumień albo braku akceptacji pewnych rzeczy. Przez to zwiększasz tak naprawdę swoją skuteczność, zwiększasz umiejętność przekonywania innych do swoich racji, a w komunikacji tak naprawdę o to chodzi. I teraz zgodnie z zasadą zero lania wody, same konkrety, bierzemy się do roboty i zaczynamy od definicji, czyli presupozycje, czyli po prostu mówiąc inaczej założenia, czyli inaczej informacje, które są zaszyte, które są zakładane za prawdziwe w Twojej wypowiedzi, nawet jeżeli one nie są w jakiś sposób tam bezpośrednio zaakcentowane. Są one po prostu częścią kontekstu, one są częścią Twojego komunikatu, częścią jakby tła, które musi być spełnione w danym zdaniu albo w danym pytaniu, żeby cała wypowiedź miała sens. I żebyś zrozumiał albo zrozumiała, o czym mówię, to podam Ci teraz konkretny przykład. I mamy na przykład takie zdanie. Artur nagrał kolejny odcinek podcastu. Proste, logiczne zdanie, które nie wymaga jakiejś ogromnej subtelności, ale zwróć uwagę na to, że żeby to zdanie miało jakikolwiek sens, to na poziomie świadomym i na nieświadomym musisz przyjąć za pewnik całą masę założeń, z którymi tak naprawdę w ogóle się nie kłócisz. Czyli na przykład musisz przyjąć założenie, że istnieje jakaś osoba o imieniu Artur, że prawdopodobnie jest to osoba płci męskiej, że dokonał pewnej czynności, bo czynność jest już dokonana, prawda? Artur nagrał, że prawdopodobnie w momencie nagrywania żył, że jest coś takiego w ogóle jak podcast, nie musisz rozumieć, co to jest, ale musisz założyć, że takie coś istnieje, że może to coś, ten podcast, składać się z odcinków, bo skoro Artur nagrał kolejny odcinek podcastu, to znaczy, że były wcześniejsze, że jest też w ogóle coś takiego jak odcinek i znowu nie musisz rozumieć, co to oznacza odcinek, i że to coś, co nazywa się odcinek, można nagrać, a nie ulepić albo sformować. I że istnieje również taka czynność, która nazywa się nagrywaniem. No i że pewnie wcześniej nagrał inne odcinki, skoro też teraz nagrał kolejny i tak dalej, i tak dalej. Czyli zobacz, jaką ogromną pracę musi wykonać twój mózg na poziomie podświadomym, bo przecież na poziomie świadomym w ogóle tego nie analizujesz, żeby po pierwsze przyjąć, a po drugie zaakceptować takie proste zdanie jak Artur nagrał kolejny odcinek podcastu. No właśnie to, co jest najciekawsze, to wszystko dzieje się na poziomie podświadomym. Twoja podświadomość wszystkie te założenia traktuje jako pewnik. Na poziomie świadomym oczywiście nikt tego nie robi, bo byśmy zwariowali po prostu, ale skoro tak się dzieje, skoro podświadomość musi przyjąć za pewnik szereg informacji zawartych w jakimkolwiek zdaniu, to to pokazuje, jak ogromną moc kryje się w komunikacji, w perswazji, wywieraniu wpływu, jak wiele informacji możesz dostarczyć bezpośrednio do podświadomości, żeby na przykład wpływać na czyjeś myślenie albo na czyjś sposób działania. Tak? A w tym przypadku zwróć uwagę, mówimy tutaj o prostym zdaniu składającym się z 5 słów, a nie mówimy o wystąpieniu, o prezentacji 15-minutowej, 30-minutowej. I to, co jest ciekawe, to to, że presupozycje działają na kilku poziomach. Oczywiście na poziomie lingwistycznym, po prostu niektóre wyrażenia mają swoje specyficzne założenia. Na przykład zdanie Maria zapomniała, że zamknęła drzwi, zakłada, że wcześniej Maria zamknęła po prostu drzwi, skoro po prostu teraz tylko zapomniała o wykonaniu tej czynności, prawda? Kolejny poziom działania presupozycji to jest poziom pragmatyczny, dlatego że po prostu presupozycje pomagają w rozumieniu kontekstu rozmowy, upraszczają całą tą rozmowę. Nie musimy za każdym razem każde słowo, każdą czynność, każdy czasownik analizować, czy to rzeczywiście miało miejsce, czy nie miało miejsca, po prostu zakładamy to jako pewnik. Są to po prostu fundamentalne wręcz, takie podstawowe, kluczowe elementy komunikacji, bo one tak naprawdę pozwalają ci nadać sens albo odbierać komunikaty w jakiś logiczny sposób, prawda? Bez konieczności, jeszcze raz podkreślę, wyrażania czy analizowania każdej informacji, pojedynczej informacji. No i oczywiście działają na poziomie logicznym, bo oczywiście presupozycje, czyli te założenia są bardzo często analizowane pod kątem ich wpływu na prawdziwość zdań czy na prawdziwość danej relacji, bo możemy powiedzieć, Maria zapomniała, że zamknęła drzwi, ale druga osoba może zareagować, nie, to nie jest prawda, Maria po prostu nie zamknęła drzwi. Ale jeżeli mielibyśmy przyjąć zdanie Maria zapomniała, że zamknęła drzwi, no to presupozycja zawarta, czyli założenie zawarte w tym zdaniu jest takie, że no prawdopodobnie jednak te drzwi zostały zamknięte przez Marię. No i oczywiście istnieje wiele różnych rodzajów presupozycji. To jest ciekawy temat. Postanowiłem nagrać cały cykl odcinków na temat języka perswazji i zaczynamy od tej pierwszej grupy presupozycji. W kolejnych odcinkach poznasz kolejne ich rodzaje, zresztą nie tylko presupozycje. Poznasz te techniki, do których oczywiście ja dotarłem, bo na pewno tych technik jest dużo, dużo więcej.
A dzisiaj zajmiemy się pierwszym rodzajem, czyli tak zwanymi presupozycjami egzystencjalnymi. Jest to taki specyficzny rodzaj presupozycji, które zakładają egzystencję, czyli istnienie czegoś albo kogoś, o czym jest mowa w danej wypowiedzi. Czyli są to pewnego rodzaju założenia, które muszą być prawdziwe, żeby dana wypowiedź miała sens. No i teraz znowu, kiedy ktoś na przykład mówi Jan zapomniał swoje klucze, to presupozycja zawarta w tym zdaniu jest taka, że istnieje coś takiego jak klucze, które należą do Jana, który też istnieje. Albo kiedy mówisz jej kot jest bardzo przyjazny, no to presupozycja jest taka, że istnieje kot należący do niej, bo używamy tutaj rodzaju żeńskiego. Albo na przykład w zdaniu król Francji nosi koronę, to tutaj presupozycja istnieje taka, że istnieje ktoś taki, kogo możemy nazwać królem Francji. No i istnieje coś takiego jak korona, skoro można to nosić. Czyli presupozycje egzystencjalne działają tak naprawdę na zasadzie założenia, po pierwsze istnienia pewnych stanów, albo pewnych bytów, albo pewnych osób, albo pewnych obiektów i to istnienie jest konieczne do zaakceptowania, żeby dana wypowiedź była prawdziwa albo miała jakiś sens. Czyli używając określonych wyrażeń, mówiący sugeruje słuchaczowi, czy tam odbiorcy komunikatu, że pewne byty istnieją albo są obecne w rzeczywistości. No i teraz pojawia się pytanie po tym przydługim wstępie, który mam nadzieję wyjaśnił Ci na takim podstawowym poziomie, czym są presupozycje, jak takie presupozycje można wykorzystać w bardzo konkretny, w bardzo biznesowy sposób. No to zaczniemy od mojego ulubionego obszaru, czyli od sprzedaży, bo oczywiście presupozycje, a szczególnie te egzystencjalne, mogą być bardzo skutecznym narzędziem w sprzedaży, w negocjacjach, w marketingu, ponieważ tak naprawdę dzięki dobrze ułożonym zdaniom, stwierdzeniom albo na przykład pytaniom w rozmowie z klientem możesz stworzyć szereg tak naprawdę bardzo pozytywnych założeń dotyczących na przykład Twoich produktów albo Twoich usług, a te założenia zaakceptowane na poziomie podświadomym mogą skłonić klienta na przykład do podjęcia decyzji zakupowych. Czyli na przykład kiedy pytasz klienta, kiedy po raz ostatni wymieniłeś swój samochód na nowy model, no to presupozycja jest taka, że klient wcześniej wymieniał samochód na nowy model, a nawet jeśli tego nie robił, to tworzysz w ten sposób pewne założenie, że wymiana samochodu, zwłaszcza na nowy model, jest bardzo naturalnym i regularnym procesem, w którym klient powinien brać udział. I takie pytanie może sprowokować klienta do myślenia, że okej, może rzeczywiście warto wymienić samochód, szczególnie na nowy model, skoro ktoś zadaje mi pytanie, kiedy to zrobiłem. Albo na przykład, kiedy pytasz klienta, jakie korzyści zauważyłeś po zainstalowaniu naszych paneli słonecznych, no to znowu tutaj tworzysz takie założenie, że z zainstalowaniem paneli związane są jakieś konkretne korzyści. Pytanie tylko, jakie korzyści klient zauważył. Klient nie zastanawia się w takiej sytuacji, czy w ogóle zauważył jakiekolwiek korzyści, tylko szuka odpowiedzi na pytanie, jakie korzyści zauważył, bo korzyści na pewno są. Tak wynika przynajmniej z konstrukcji tego pytania.
Albo na przykład wyobraź sobie, że klient odwiedził Twój sklep albo złożył jakieś zamówienie i w tym momencie go pytasz, kiedy planujesz swoją kolejną wizytę w naszym sklepie albo kiedy planujesz złożyć kolejne zamówienie. Czyli tutaj założenie jest takie, że kolejna wizyta albo to kolejne zamówienie na pewno się odbędą, a my tylko pytamy klienta o datę. Zakładamy, że te wizyty albo te zamówienia są już częścią pewnej rutyny Twojego klienta. Albo kiedy pytasz, jakie zmiany w swojej efektywności zauważyłeś po zastosowaniu tego rozwiązania, no to nie pytasz, czy klient w ogóle zauważył jakiekolwiek zmiany, czy nie, bo te zakładamy jako fakt, jako pewnik, że te zmiany na pewno są, one na pewno wystąpią po zastosowaniu tego rozwiązania. Pytanie tylko, jakie klient zauważył zmiany i tylko o tym z nim rozmawiamy, tylko o to go pytamy. Ostatnio miałem bardzo ciekawe szkolenie wyjazdowe i nocowałem w hotelu. Kiedy wymeldowywałem się z hotelu, zostałem poproszony o wypełnienie krótkiej ankiety feedbackowej. Zawsze chętnie udzielam takich informacji. Sam też jestem chętny feedbacku. Fajnie, jak feedback krąży w świecie. I tam padło takie pytanie, jakie udogodnienia naszego hotelu najbardziej Ci się spodobały? No to już pewnie doskonale słyszysz, na czym polega siła takiej konstrukcji. Nie pytali mnie, czy w ogóle coś mi się podobało, czy nie. Przejęli założenie, że na pewno coś mi się podobało i na pewno wiele rzeczy mi się podobało, tylko pytają, co najbardziej mi się podobało. Bardzo zgrabnie według mnie użyta presupozycja. No albo na przykład, kiedy prezentujesz jakąś usługę albo produkt, no to lepiej zapytaj, które cechy naszego produktu uważasz za najbardziej przydatne, albo które elementy tej oferty są dla Ciebie najważniejsze. Założenie tu jest takie, że istnieje wiele przydatnych cech tego produktu albo wiele ważnych elementów tej oferty. Pytamy tylko, które z perspektywy klienta są najważniejsze. Jak widzisz, każde z powyższych zdań zakłada istnienie określonego stanu rzeczy. Na przykład klient już korzystał z produktu albo usługi i zauważa już korzyści. Pytamy tylko teraz, jakie konkretnie. I to może oczywiście skłonić klienta do przyjęcia tych założeń za prawdziwe i do podjęcia działań zgodnie z taką presupozycją. Tworzenie takich założeń może skutecznie pomóc Ci zbudować pozytywny obraz Twojej marki, Twojego produktu, Twojej usługi i to, co najważniejsze, na przykład zachęcić klienta do zakupu albo do większej lojalności. Czyli jak widzisz, presupozycje egzystencjalne są niezwykle efektywnym narzędziem. Sprzedaż, negocjacje czy marketing to nie jest jedyny obszar. Tak naprawdę wszędzie możesz je wykorzystać. Możesz presupozycje egzystencjalne wykorzystać również w zarządzaniu. Jeżeli na przykład zarządzasz pojedynczymi osobami albo całym zespołem, to takie presupozycje pomogą Ci bardzo skutecznie pomóc w zbudowaniu zaangażowania, w zbudowaniu motywacji W przejęciu odpowiedzialności członków zespołu za na przykład realizację celów albo za atmosferę, za klimat panujący w zespole. Czyli na przykład kiedy pytasz, kiedy po raz ostatni zastosowałeś te nowe narzędzia w pracy, no to tutaj jest presupozycja taka, że pracownik stosował już te nowe narzędzia i jest z nimi zaznajomiony, a ty tylko pytasz, kiedy zastosował je po raz ostatni. Albo na przykład kiedy jako manager pytasz, jakie korzyści zauważyłeś po wprowadzeniu nowego systemu zarządzania projektami? Typowe, klasyczne pytanie, prawda, które się toczy między dwoma osobami, między menadżerem i pracownikiem. To założenie tutaj jest takie, że na pewno jakieś korzyści istnieją. Pytanie tylko, jakie konkretne korzyści zauważył pracownik. Nie rozmawiamy o tym, czy ten nowy system zarządzania projektami ma jakiekolwiek korzyści, bo presupozycja jest taka, że ma, inaczej to zdanie nie miałoby logicznego sensu. Pytanie tylko, jakie korzyści zauważył pracownik. Albo kiedy pytasz, który z naszych strategicznych celów uważasz za najważniejszy w tym kwartale? No to tutaj założenie jest takie, że po pierwsze tych celów jest kilka, po drugie, że pracownik zna te cele strategiczne firmy i że są one ważne. Pytanie tylko, który z nich, zdaniem pracownika, jest najważniejszy. Albo na przykład, kiedy pytasz, który z naszych pracowników najlepiej nadawałby się do tego zadania. No to presupozycja jest taka, że na pewno wielu pracowników nadawałoby się do tego zadania. To jest pewnik. Pytamy tylko, który z nich byłby najlepszym kandydatem. Nie rozmawiamy o tym, czy w ogóle którykolwiek nadawałby się, czy nie. Albo z mojej ostatniej rozmowy z klientem, kiedy zapytałem go, jakie kroki podjąłeś, aby poprawić komunikację w zespole. No to tutaj presupozycja była taka, że ten manager na pewno podjął już jakieś kroki w celu poprawy tej komunikacji, wykonał aktywnie jakieś działania, a my teraz rozmawiamy tylko o tym, jakie to były kroki. Albo na przykład, kiedy pytasz handlowca, kiedy planujesz ocenić wyniki swoich działań? No to presupozycja jest taka, że handlowiec planuje oczywiście taką ocenę, że jest to prawdopodobnie regularna praktyka pracownika. Ty pytasz tylko, kiedy planuje to zrobić, a nie czy w ogóle planuje to zrobić. Albo na przykład, kiedy chcesz przeanalizować jakieś wyzwania z pracownikiem, to możesz go zapytać, jakie wyzwania napotkałeś podczas realizacji tego projektu. Tutaj z kolei założenie jest takie, że pracownik napotkał jakieś wyzwania, a ty chcesz porozmawiać tylko o tym, jakie to były wyzwania, żeby na przykład, nie wiem, pomóc pracownikowi wyciągnąć wnioski z tego projektu na przyszłość. Albo kiedy na przykład jako twój manager zapytam cię, które z twoich codziennych zadań motywują, inspirują cię najbardziej, no to mam nadzieję, że sam już czujesz albo sama czujesz, jaką tutaj presupozycję zastosowałem. Czyli znowu zobacz, każde z tych powyższych zdań, które usłyszałeś albo usłyszałaś, zakłada Istnienie określonego stanu rzeczy, czyli dlatego mówimy o presupozycjach egzystencjalnych, czyli na przykład to, że pracownik już korzystał z jakichś narzędzi, albo wdrożył jakąś procedurę, albo ocenia wyniki, albo zna cele strategiczne i to traktujemy jako fakt, o tym nie dyskutujemy, pytamy tylko na przykład, co dla niego było tutaj najważniejsze, albo kiedy zamierza to zrobić, prawda? I teraz, kiedy pracownik przyjmie na poziomie nieświadomym te założenia, a żeby te zdania miały logiczny sens, to musi to zrobić, no to może mieć to bardzo pozytywny wpływ na jego zaangażowanie, na jego motywację, na poczucie odpowiedzialności. Mam nadzieję, że nie muszę Cię przekonywać do tej grupy presupozycji. Chciałbym, żebyś zastanowił się albo zastanowiła się, która z tych presupozycji najbardziej trafiła do Twojego serca, który z tych przykładów najbardziej był trafiony do Ciebie. No a teraz tak przy okazji też możesz zastanowić się, jaką presupozycję ja tutaj wykorzystałem. Także jak widzisz, my cały czas je stosujemy, świadomie albo nieświadomie. A teraz chodzi o to, żebyś zaczął, żebyś zaczęła stosować je nieco bardziej świadomie, realizując swoje cele w komunikacji. No i pojawia się pytanie, czy można te techniki wykorzystać w życiu prywatnym. <laughs> No to w życiu prywatnym to pewnie nie, bo to jest zupełnie inna strefa życia. Nie jestem pewny. Sam zobacz i postaraj się rozpakować na przykład takie zdanie. Jak często ćwiczysz swoje ulubione hobby w ciągu tygodnia? No dobra, no to z tym zdaniem to jeszcze ci trochę pomogę i wspólnie to rozpakujemy, dobra? Żeby to zdanie miało jakiś logiczny sens, no to musimy przyjąć za pewnik, że po pierwsze, że masz jakieś hobby, że to hobby można ćwiczyć, prawda, a nie uprawiać, a nie robić z tym cokolwiek innego. No i że przynajmniej robisz to raz w tygodniu. To są te założenia zawarte w tym zdaniu, a ja pytam cię tylko, jak często w ciągu tygodnia to robisz. Oczywiście możesz odpowiedzieć, że nie masz hobby żadnego, albo że ćwiczysz je raz w miesiącu tylko. Ale po takim pytaniu może uruchomić się u ciebie pewien bardzo dla ciebie wartościowy proces myślowy. Czyli możesz sobie porozmawiać sam ze sobą, ok, Artur założył, że mam jakieś hobby, a ja mu mówię, że nie mam, więc cholera, może jednak warto pomyśleć o jakichś zainteresowaniach, coś mieć, jakąś odskocznię, coś mieć wartościowego dla siebie. Albo na przykład Artur założył, że trenuję częściej niż raz w tygodniu, skoro zapytał mnie, ile razy w tygodniu ćwiczę swoje hobby, no to może powinienem się jednak nieco bardziej zmobilizować i nie raz w miesiącu, tylko trochę, trochę częściej na przykład. Także możesz oczywiście zaprzeczyć tym założeniom, co nie zmienia faktu, że bardzo wartościowy proces myślowy i tak się może uruchomić. Z kolejnymi przykładami popracuj już sam albo sama i zastanów się, jakie założenia są zawarte. Na przykład kiedy pytam cię, co najbardziej lubisz w waszych wspólnych wieczorach ze swoim partnerem? Jakie tutaj ukryłem założenia, żeby to zdanie czy to pytanie raczej miało sens. Albo jakie efekty zauważyłeś po tygodniu medytacji? Albo co najbardziej podobało ci się na ostatnich wakacjach? Albo jaka jest presupozycja w pytaniu, jak często robisz niespodzianki dla swoich najbliższych? Albo jakie pozytywne zmiany zauważyłeś u siebie, odkąd zacząłeś słuchać gigantów komunikacji? I kiedy poproszę cię, żebyś napisał w komentarzach, co najbardziej podobało ci się w dzisiejszym odcinku, no to chyba już wiesz, jak działają presupozycje egzystencjalne i jakie założenie zaszyłem w tej prośbie, w tym pytaniu. Czyli mówiąc inaczej, zakładamy egzystencję czegoś, czyli obecność czegoś jako fakt, a to pozwala wpłynąć na sposób myślenia Twojego rozmówcy. Okej, no to na koniec zastanów się, w jaki sposób Twoje codzienne nawyki blokują Twoją efektywność, bo już wkrótce wypuszczam szkolenie online na ten temat. Bądź ze mną proszę na bieżąco, żeby nie przegapić premiery tego szkolenia. A podsumowując dzisiejszy odcinek, to dzisiaj poznałeś według mnie niezwykle ważną technikę komunikacji, z którymi presupozycje egzystencjalne, z którymi powinieneś się bardzo, bardzo zaprzyjaźnić. Oczywiście, jeżeli zależy Ci na efektywności swojej komunikacji, jeżeli chcesz zostać gigantem komunikacji. Techniki te możesz wykorzystać i w sprzedaży, w marketingu, w zarządzaniu, w życiu prywatnym, no wszędzie i zawsze. Dzięki bardzo świadomemu zastosowaniu presupozycji egzystencjalnych możesz na pewno skutecznie wpływać na innych, możesz prowadzić ciekawsze rozmowy, które zakładają istnienie pewnych faktów. To pozwoli Ci budować silniejsze relacje, pozwoli Ci osiągać lepsze rezultaty, na przykład w negocjacjach, albo w sprzedaży, albo podczas prezentacji do swoich klientów. Możesz tworzyć bardzo pozytywne, atrakcyjne, perswazyjne teksty reklamowe, które docierają do Twoich klientów, do ich serc, do Twoich umysłów trochę tak od tylnych drzwi. To może skłonić Twoich klientów do myślenia w kategoriach korzyści o Twoich rozwiązaniach, pozwoli im to łatwiej podejmować decyzje zakupowe. Stosując na przykład te presupozycje w zarządzaniu, możesz zbudować silniejsze zaangażowanie, silniejszą motywację w zespole. Także dzięki tej wiedzy, według mnie, po pierwsze, możesz uniknąć szeregu nieporozumień, możesz zwiększyć skuteczność w przekonywaniu innych do swoich racji i to, co bardzo ważne, możesz bardzo świadomie wpływać na sposób myślenia swoich rozmówców. Jeżeli chcesz być na bieżąco z takimi treściami, to zasubskrybuj ten kanał, oceń ten kanał tam, gdzie go w tej chwili słuchasz albo oglądasz. Tobie to zajmie tak naprawdę kilka sekund, a nam pozwoli dotrzeć do większej grupy osób. Pamiętaj, że dobro wraca. Jeden z moich znajomych powiedział mi kiedyś, że zapomniał ocenić gigantów komunikacji i na drugi dzień stracił ważnego klienta. Nie wiem, pewnie tu nie ma żadnego związku, ale po co ryzykować? Śledź mnie proszę na Instagramie, tam codziennie dzielę się nową dawką wiedzy. Obserwuj mój profil Artur Raba, a tam możemy nawiązać bliższy kontakt. Oznacz mnie w swoich relacjach, napisz, czy słuchasz tych treści, czy nie. Będę wiedział, że nie nagrywam tych odcinków tylko dla siebie. No i oczywiście tradycyjnie zachęcam Cię do odwiedzenia naszego profilu na stronie patronite.pl, patronite.pl. Bądź pierwszą osobą, która zostanie patronem tego programu. Tam jest kilka progów wsparcia, bardzo symboliczne, do takich nieco bardziej znaczących. Za każde wsparcie już w tej chwili z góry bardzo, bardzo Ci dziękuję. Na dziś to tyle. To był Artur Raba, Giganci Komunikacji. Do usłyszenia za tydzień. Cześć.